Znakomite artystki, którymi za chwilę się panie okażą. To jest krótka demonstracja tego, co trzeba zrobić. Dokładnie tak. Teraz jeszcze demonstracja po drugiej stronie. Pani Ewa twierdzi, że się uda. Świetnie. Patryk tłumaczy i wskazuje, co trzeba robić w którym momencie. Okej. I teraz Patryk stworzy dzieło artystyczne, a panie stworzą to dzieło razem z nim. Patryk, are we ready? Maestro, are we ready? Good. Panie, gotowe? Okej. Let's play the music! Skomponował Leroy Anderson. Utwór nazywa się Maszyna do pisania. A te dwie artystki to Ewa i Beata. Dziękuję paniom bardzo. Dziękuję. Mnie też bardzo było miło panie poznać. Patrick, thank you. Thank you very much.